Nikodem wiele razy, odkąd Jezus wyszedł nad jezioro, podobne do tego jak za moimi plecami pokonywał taką właśnie drogę, zastanawiając się nad tym, kim jest Jezus z Nazaret. dwa lata temu Bóg pozwolił przeżyć mi wielką przygodę. Miałem okazję wygłosić ciemne noce Nikodema. Odkąd zakończyły się te rekolekcje, nie przestaje się zastanawiać, Dlaczego Nikodem spotkał się z Jezusem? Dlaczego przyszedł tamtej nocy do Jezusa? Później Bóg pozwolił mi doświadczać owoców tych rekolekcji. Do dzisiaj spotykam ludzi, którzy wtedy właśnie, dwa lata temu w Adwencie, przeszli ze mną tę drogę spotkań z Nikodemem. Dzisiaj chcę Was zaprosić na powrót ciemnych nocy Nikodema. Zapraszam Was na ponowne spotkania z Nikodemem. Z Nikodemem i z Jezusem po to, by odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego Nikodem wtedy, w tę noc, przyszedł spotkać się z Jezusem z Nazaretu. Startujemy w środę popielcową. Zapraszamy na profeto.pl, zapraszamy do słuchania radia internetowego profeto.pl. Wszędzie tam znajdziecie nasze rekolekcje z cyklu 360 sekund. Zapraszajcie innych, zapraszajcie tych, którzy pragną znaleźć odpowiedź na owo pytanie, Dlaczego Nikodem spotkał się z Jezusem? Zapraszajcie, informujcie tych, którzy dwa lata temu przeżyli z nami spotkania z Jezusem i z Nikodem.